Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Do testów trafił do mnie najnowszy wideorejestrator Mio MiVue C trzysta osiemdziesiąt Dual, a w zasadzie, jak widzicie, jest to zestaw, czyli kamerka tylna jest w komplecie. Kosztuje taki zestaw około siedemset pięćdziesiąt złotych. Jedyne, co pozostaje nam do dokupienia, to oczywiście karta pamięci. Od razu napomknę o tym. Kartę pamięci kupujemy minimum klasy dziesiątej, oryginalną ze sklepu, nie żadne podróbki, ponieważ na podróbkach nie za dobrze to działa. Dobrze, żeby karta pamięci była przyzwyczajona przy, e, że tak powiem, przysposobiona do pracy w wysokich temperaturach. Niektórzy producenci podają taką informację, że karta pamięci jest, e, odporna na wysokie temperatury. Dlaczego? Ponieważ wideorejestrator jest na przedniej szybie i bardzo często światło, e, słoneczne pada prosto na niego i urządzenie jest odporne na wysoką temperaturę, ale karta pamięci, jeżeli nie będzie przyzwyczajona do tego, to w tej wysokiej temperaturze wewnątrz tego urządzenia może sobie nie dawać rady. Dlatego kupujemy dobrej jakości kartę pamięci odporną na wysokie temperatury i minimum klasy dziesiątej. To jest bardzo istotna uwaga. Jakiej pojemności? Kupcie sobie najlepiej sześćdziesiąt cztery gigabajty. Wtedy będziecie mieli zapisany materiał z dwóch kamer przez kilka dobrych godzin ostatniej jazdy. To jest dosyć istotna sprawa. Urządzenie to posiada wbudowany G P S, dzięki czemu wykorzystujemy tu opcję non-stop zapisu na karcie pamięci informacji o naszej jeździe, e, prędkości, e, wysokości, kierunku jazdy, godzinie, data, wszystko jest zapisane. I co istotne, mamy w tym urządzeniu jeszcze taką funkcjonalność jak ostrzeżenia o fotoradarach. E, bazę fotoradarów możemy sobie dożywotnio aktualizować ze strony pomocy Mio, tak więc to jest też dosyć istotna rzecz. No dobra, fajna sprawa, fajny zestaw, czujniki Sony, tak więc w gorszych warunkach oświetleniowych urządzenie bez problemu sobie będzie radzić. I dodatkowo mamy W D R, Wide Dynamic Range, to jest taka funkcjonalność poprawiająca obraz, taki balans, e, tego obrazu, kiedy na przykład jedziemy i nagle jest ciemno, bo jesteśmy w cieniu i nagle wyjeżdżamy na przykład z tunelu i nagle jest jasno. I ten obraz na gorszej jakości w wideorejestratorach potrzebuje długi czas, żeby się, znaczy długi, no może nie długi, ale zbyt długi czas, żeby dopasować się. A tutaj mamy to wszystko tak zbalansowane, że ten obraz wygląda naprawdę bardzo dobrze. Co jeszcze z informacji na opakowaniu, zanim o-, odpakujemy i zamontujemy. Ekran dwucalowy, e, co jeszcze? Wysokiej jakości czujnik optyczny, Sony, wbudowany G P S, ostrzeżenie o fotoradarach, to wszystko już mówiłem, tak więc chyba wszystko wiemy. I wiemy jeszcze też o tym, żeby kartę pamięci kupić oryginalną. Jeszcze raz to powtarzam, dobrej jakości kartę pamięci. Jest jeszcze jedna funkcjonalność, o czym nie wspomniałem, czyli aparat. Co to jest aparat? Wyciągamy sobie wideorejestrator w wypadku jakiejś kolizji z samochodu, włączamy sobie funkcję aparatu i możemy zrobić kilka zdjęć, gdyby była taka potrzeba, abyśmy nie mieli na przykład smartfona.
To też taki dodatek. No nic, zobaczmy, co jest w środku. Zainstalujmy sobie to urządzenie w samochodzie i pod filmem będzie link do pobrania oryginalnych nagrań z przedniej oraz z tylnej kamerki w dzień oraz wieczorem, tak żebyście mogli zobaczyć. Bardzo istotna rzecz, jak będziecie instalować to urządzenie, jak i każde inne w swoim samochodzie, pamiętajcie o umyciu szyby przedniej, tylnej oraz z zewnątrz i wewnątrz to trzeba zrobić. Bo jeżeli tego nie zrobimy i będziemy mieli brudną, zapaćkaną szybę, to nie ma się co dziwić, że wideorejestrator, nieważne jaki, nie będzie zbyt dobrze nagrywał, bo będzie taki lekko zamazany obraz, szczególnie gdy słońce uderza na szybę. Chyba jest to wszystko dla Was jasne. Dobra, otwieramy. Sprawdźmy zestaw. W zestawie mamy kabel siedmiometrowy, dzięki czemu połączymy sobie przedni wideorejestrator z tylną kamerką. Ok, mamy to. Folia zdjęta. Otwieramy zestaw i patrzymy, co tam jest. A tam w środku, żeby zarejestrować urządzenie na stronie w w w kropka mio kropka com. Tutaj możemy pobierać sobie, e, właśnie bazy fotoradarów. No dobra, otwieramy. Hopla. I tutaj mamy tak, wideorejestrator mały, zgrabny, czarny, matowy. Żadnych wstawek srebrnych, złotych i innych. To jest spora, e, spore udogodnienie dla kierowców, którzy nie chcą mieć żadnych takich odbijających się w lusterkach urządzeń, żeby każdy od razu widział, że jest wideorejestrator. Zasilacz ze wtykiem mini U S B. Co my tu mamy dalej? Zasilacz ma długość, e, kabla około trzy i pół metra, w związku z czym bez problemu zamontujemy sobie kabel w słupku pod sufitce i wyprowadzimy tutaj, e, przy samym lusterku, żeby nic tu nam nie zwisało. Uchwyt do szyby. Kamerka tylna A trzydzieści, MiVue A trzydzieści z sensorem Sony. Wszystko wysokiej jakości. Kabelek Y, czyli taki łącznik, który podpinamy z jednej strony do wideorejestratora, a w te dwa wtyki wpinamy zasilanie oraz przedłużacz, ten siedmiometrowy, który zaraz wyciągnę, do kamerki tylnej. Tu jest ten kabel siedmiometrowy. Tak to się prezentuje w komplecie. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak już wszystko sobie zmontujemy. W zestawie jeszcze mamy kartę gwarancyjną. Tutaj mamy jakieś warunki dodatkowe, to nie. A tu jest, o, tu jest instrukcja fajna, kolorowa, przyjemna, skrócona. Zaraz Wam pokażę, czyli dokładnie po polsku jest też oczywiście, mam nadzieję. Zaraz Wam powiem, sprawdzimy. Jakby nie było, to lipa, ale jest wszystko. Wszystko jest, nie ma lipy. Proszę bardzo, poznawanie wideorejestratora, używanie wideorejestratora, środki ostrożności, wkładanie karty od ośmiu do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów, Pamiętajcie o sformatowaniu karty pamięci zaraz po włożeniu jej, tak żeby była dokładnie sformatowana, tak jak wideorejestrator tego chce. E, aplikację MiVue Manager, gdzie pobrać, nagrywanie zdarzeń, nagrywanie ciągłe, włączanie rejestratora. On się włącza oczywiście automatycznie, gdy tylko mamy podłączony do gniazda zapalniczki, w związku z czym my nie musimy tak naprawdę o tym myśleć. Wystarczy podłączyć do gniazda zapalniczki, gdy uruchomimy tylko stacyjkę, to w tym momencie wideorejestrator się uruchamia i zaczyna nagrywać. Tak więc tu mamy kartę pamięci, którą zainstalujemy sobie testowo, klasy dziesiątej, powtarzam, to jest bardzo istotna rzecz. I cały zestaw wyciągnijmy sobie teraz. Więc tak, kamerka na początek, świeżutka, pachnąca. O, tak to się prezentuje. Taka malutka, zgrabniutka. Z, oczywiście z mikrofonem. Zdejmujemy tutaj tą folię zabezpieczającą obiektyw, tak żeby jej nie było podczas testów. Sprawdzam, czy jest wszystko czyste, czyściutkie, ale tak czy siak jeszcze wykorzystam tutaj zaraz szmatkę do przeczyszczenia z mikrofibry. Kamerka tylna, też zdejmujemy tutaj folię zabezpieczającą. O, proszę, zdjęta. Dobra, mamy dwie kamerki już. Mamy tutaj jeszcze kabel, który należy podłączyć tutaj oczywiście do tego rozdzielacza kabla Y, tak się nazywa ten rozdzielacz, kabel Y, istotna rzecz. Zaraz to wszystko zamontujemy, wszystko Wam zaraz pokażę, jak wygląda, gdy jest zamontowane. Proszę zobaczyć, tak to się prezentuje. Kabelek podłączamy sobie tutaj do tego łącznika. Gdzie jest ten łącznik zaraz? A ten jest nie tu, tutaj. O, tutaj. I poprowadzimy, poprowadzić sobie należy te kable wszystkie w podsufitce tutaj po prostu. E, przeciągnąć sobie przy słupku, e, przy, przy szybie tu u góry, przy drzwiach. I tak ten kabel łączymy tutaj do kamerki tylnej. Tutaj zasilacz, a ten tutaj gruby wtyk wpinamy do naszej kamerki z boku. I wygląda to tak. O, mniej więcej teraz Wam jeszcze pokażę, zanim zamontuję. Czyli kabel idzie w górę. Celowo idzie w górę, ponieważ chcemy, żeby ten kabel nam się ukrył tutaj w podsufitce, a nie żeby na dół nam gdzieś tutaj spadał, zawijał się i tym podobne. Tak więc tak wygląda ten zestaw. Ja już go montuję i zaraz Wam pokażę, jak wygląda zamontowany w samochodzie. Zobaczcie. Ok, zestaw mamy już zamontowany, zasilacz włożony do gniazda zapalniczki. Gdy tylko stacyjkę przekręcimy, odpalimy. O, proszę bardzo, zapłon. W tym momencie tutaj się świeci taka zielona dioda, która informuje nas o tym, że urządzenie jest ładowane. Tutaj mamy zainstalowaną naszą kamerkę. Karta pamięci jest już wsadzona. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wszystko działa. Podejdźmy teraz do przodu, zobaczmy, jak to z zewnątrz wygląda. Kompletnie nie rzuca się w oczy.
Czarna, bez żadnych niepotrzebnych wstawek. Zobaczmy jeszcze sobie z tyłu, jak to wygląda. Tutaj mamy kamerkę tylną, zobaczcie. Jak ktoś jedzie z tyłu, to tak to widzi. I w ogóle się niemal nie domyśli, że z tyłu też kamerka nagrywa. Jak to wygląda od środka, już Wam pokazuję. Tutaj kamerkę montujemy sobie, przyklejamy uchwyt, można ją zdjąć, gdyby była taka potrzeba. Zamontować MiVue A trzydzieści. Tutaj mamy możliwość przekręcenia i ustalenia kąta jej zainstalowania. Kabelek montujemy sobie na przykład tutaj w obudowie, przeciągamy, a następnie do wnętrza samochodu i w podsufitce. Tak więc jak widzicie, wszystko idzie ba- bardzo prosto zamontować. Jeżeli ktoś ma z tym problem, to udaje się do elektronika samochodowego, aby mu po prostu zamontował poprawnie w samochodzie tą kamerkę, ten wideorejestrator. A teraz skupmy się na samym urządzeniu. Wideorejestrator mamy już zamontowany, jak widzicie. Zobaczmy jeszcze z boku, jak to się prezentuje wewnątrz pojazdu. Mały, zgrabny, bezproblemowy. Pamiętajcie o tym, aby oczyścić obiektyw po zainstalowaniu, bo pewnie będzie popalcowany. Tutaj mamy, jak widzicie, cztery dokładnie przyciski. Przycisk włączający i dodatkowo zgodnie tutaj z obrazkiem na naszym wyświetlaczu ma dodatkowe funkcje. Tutaj jeszcze są przyciski góra-dół i przycisk, który jest przyciskiem awaryjnym, przycisk zdarzeń, czyli w czasie jazdy możemy nacisnąć sobie ten dolny przycisk i zacznie zapisywać zdarzenie awaryjne na karcie pamięci tak, żeby się nie nadpisało, czyli tak jak zgodnie tutaj, jak widzicie, z oznaczeniem, czyli tu u góry mamy menu, ten przycisk pierwszy w tym momencie pełni taką rolę. Tutaj mamy dodaj fotoradar własny. Jeżeli na przykład zauważymy na drodze, możemy sobie dodać jeszcze do fotoradarów w bazie własne. I tutaj mamy, możemy przeskakiwać pomiędzy kamerami. Tylną kamerę możemy sobie włączyć, zobaczcie. Czyli możemy podgląd mieć z przedniej i z tylnej kamerki. Jak widzicie, wideorejestrator zapisuje teraz z obydwu kamer jednocześnie. I tutaj na dole przycisk zdarzeń, na przykład jedziemy i jakieś zdarzenie na drodze się zdarzyło, nie chcemy, żeby zapis był usunięty podczas nagrywania ciągłego, to naciskamy i w tym momencie, jak widzicie, mamy tutaj Emergency Recording, czyli zapisywanie zdarzenia na drodze, takie awaryjne zdarzenie, ono jest dwudziestosekundowe, zostanie zapisane na karcie pamięci. No dobra, jak widzimy, tutaj mamy zasięg G P S w tym momencie, bez problemu wszystko jest odczytywane, zresztą mamy wideorejestrator na przedniej szybie, więc nikt nie powinien mieć żadnych problemów. Mamy godzinę i jak widzicie, nie wszystko nam się tu zgadza. Prędkość też tutaj mamy i podgląd na żywo. Nie wszystko nam się zdarza, bo musimy sobie skonfigurować jeszcze nasz wideorejestrator. Co to znaczy? Zobaczcie, przechodzimy sobie do ustawień i tak, po pierwsze w ustawieniach wybieramy opcję format. Ja tu od razu do góry sobie nacisnę, ociach.
I formatujemy tutaj kartę pamięci. Jak widzicie, wszystkie oznaczenia oznaczają dokładnie to, co tutaj będziemy robić. Formatujemy kartę pamięci. OK, i przechodzimy teraz strzałką do góry, do system, wchodzimy i tutaj w systemie możemy sobie zobaczyć satelity G P S. Możemy zmienić sobie na GLONASS, jeżeli chcemy. Jak widzicie, nie ma tu żadnego problemu. Widzimy też, e, dokładnie, gdzie jesteśmy, w jakim miejscu. Możemy służbom na przykład ratowniczym podać. E, godzina, data i tutaj use G P S time. Możemy sobie z G P S-a odczytać, jaką mamy godzinę. Mamy tutaj plus jeden w Polsce, jak pamiętam. Plus jeden lub plus dwa, zaraz to sprawdzę. O, tutaj na dole było plus jeden. Sprawdzę, czy pokrywa się. Jedna godzina, czyli mamy, e, czas letni, no to teraz off, jak pamiętam. szesnasta, e, przepraszam, e, plus dwa chyba miało być, jak pamiętam. My jesteśmy w strefie czasowej plus dwie godziny albo jedna, już nie pamiętam teraz, ale dobra, zgadza się, siedemnasta dwadzieścia pięć, dzień dzisiejszy, ok, wychodzimy i czas się będzie samodzielnie zmieniał. Ok, idziemy dalej. System sound, czy chcemy te dźwięki różne, yy, dźwięk powitania, głośność, tutaj ustawmy sobie na maksimum, jeżeli chcemy powiadomienia, żeby były najgłośniejsze i te dźwięki. L C D standby, co ma robić, no to w tym momencie always on. Najlepiej jest ta opcja, ja przynajmniej tak ustawiam, jedną minutę. I w tym momencie wyświetlacz po jednej minucie się po prostu wyłącza, bo po co ma się świecić, jak i tak na niego nie patrzymy w czasie użytkowania, prawda? E, jako że testujemy, to zostawię always on, żeby nam się nie wygasił. No i oczywiście język warto zmienić na polski, prawda? Bo jest angielski domyślnie. Ciach, polski i już mamy całe menu po polsku. Tak jak widzicie, jednostki miary, miejsce zapisu, tu możemy sobie wszystko poustawiać łącznie z wersją oprogramowania i fotoradarów też tutaj możemy sobie podejrzeć, a na stronie pomocy Mio możemy zobaczyć, czy s-, czy jest nowsze oprogramowanie i czy są nowsze fotoradary, wtedy możemy sobie dokonać aktualizacji. No dobra, czy coś jeszcze w tym menu tutaj tak na szybko? Poza tymi funkcjami, które teraz obeszliśmy, odtwarzacz plików, oczywiście filmy i zdjęcia, kamera, czyli aparat, nagrywanie dźwięku możemy wyłączyć, włączyć w naszym wideorejestratorze, fotoradary, e, co jeszcze, nagrania wideo, co tu mamy w tych nagraniach wideo, długość, e, aha, długość nagrań wideo, jeden, trzy lub pięciominutowe. Ja tu ustawię jednominutówki, ponieważ wrzucę Wam materiały do pobrania oryginalne, surowe pod filmem, na dole w opisie będzie link, kliknijcie sobie i pobierzcie sobie oryginalne materiały i zobaczcie, jak to będzie nagrywać. W D R włączona funkcja, ekspozycję możemy ro-, rozjaśnić, przyciemnić, częstotliwość pięćdziesiąt herców. Ok, czułość czujnika G-sensor, czyli czujnika przeciążeń, zostawmy sobie domyślnie. Nadruki można sobie ustawić, jeżeli chcemy współrzędne albo czujnik G-sensor. E, co jeszcze? Pokaż prędkość możemy wyłączyć, włączyć, tak więc wedle uznania na naszych nagraniach. Nadruk tekstowy możemy dodać na przykład tablicę rejestracyjną, test, napisać sobie co tam chcemy i to będzie zawsze na nagraniu wideo widoczne. No dobra, chyba mamy wszystko.
Ok, tu jeszcze możemy dodać własne fotoradary. Zobaczcie, jak to wygląda. Kliknąłem i dodałem fotoradar. Gdy będę przejeżdżał znowu tym samym, w tym samym miejscu, według G P S odczyta, e, ten, ten wideorejestrator i ostrzeże mnie o fotoradarze. No i to wszystko. Tak więc możemy zrobić test, zobaczymy, jak to nagrywa. Na razie mamy słoneczną pogodę, więc wykonamy jeden test i drugi test wykonamy w sytuacji, kiedy będziemy jechać, gdy jest ciemno. Tak więc nagrania zobaczycie sobie na dole, w opisie będzie link. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, dajcie znać, co myślicie na temat tego zestawu. Moim zdaniem to jest świetna propozycja dla osób szukających wysokiej jakości produktu i, co bardzo istotne, z G P S-em, z fotoradarem, no i z czujnikami oczywiście Sony. Tak więc tutaj mamy naprawdę fajny zestaw i około siedemset pięćdziesiąt złotych to kosztuje. Zobaczmy sobie jeszcze teraz kilka ujęć, jak kamerka prezentuje się w samochodzie oraz z zewnątrz samochodu. Niemal jest niewidoczna, gdy ktoś nie jest zorientowany, że ta kamerka się w ogóle w samochodzie znajduje. Tak jak zresztą widzicie. Zobaczmy sobie teraz jeszcze, jak kamerka nagrywa w dzień i w nocy. Na początku spójrzcie, jak to wygląda w czasie dnia, a za chwileczkę zobaczymy, jak to wygląda wieczorem. Podsumowując recenzję, należy zwrócić uwagę na kilka bardzo istotnych spraw. Karta pamięci microSD do wideorejestratora powinna być markowym i oryginalnym produktem z oznaczeniem klas dziesięć, czyli minimum zapis dziesięć megabajtów na sekundę. Warto wspomnieć, że cztery przyciski z prawej strony urządzenia odpowiadają ikonom, jakie są wyświetlane na ekranie dwucalowym z prawej strony menu naszego wideorejestratora, dzięki czemu kompletnie bez światła jesteśmy w stanie obsługiwać urządzenie intuicyjnie. Wideorejestrator domyślnie po wyjęciu z pudełka pracuje w języku angielskim, ale bez problemu można zmienić język na polski. Prędkość na nagraniu wideo można włączyć lub wyłączyć, ale dzięki specjalnym plikom, które są zapisywane osobno na karcie pamięci, użytkownik będzie mógł bez problemu odtworzyć materiał w programie na komputerze MiVue Manager, który jest do pobrania ze strony Mio, i dalej wykorzystać informacje na temat prędkości, kierunku, wysokości i tak dalej, czyli wszystkich danych, które są rejestrowane w specjalnym pliku za pomocą modułu G P S. Warto wspomnieć, że baza fotoradarów jest bezpłatna i dożywotnia. Użytkownik może aktualizować ją w swoim urządzeniu. Dostawcą bazy dla Mio jest TomTom. To jest bardzo istotne, aby raz na jakiś czas, czyli raz na miesiąc lub raz na kwartał, yy, aktualizować bazę fotoradarów, czyli pobrać ze strony Mio najnowszą bazę fotoradarów do naszego wideorejestratora, włożyć czy też zainstalować na naszej karcie pamięci i kartę pamięci włożyć do naszego wideorejestratora, wideorejestrator uruchomić w samochodzie i w tym momencie dostaniemy pytanie, czy chcemy zaktualizować bazę fotoradarów. Akceptujemy i mamy już najnowszą bazę fotoradarów.
Należy wspomnieć, że urządzenie nie posiada funkcji trybu parkingowego, zatem jeśli chcielibyśmy nagrywać obraz, gdy nas w samochodzie nie ma, to musimy dostarczyć zasilanie na przykład z powerbanku lub bezpośrednio z akumulatora, na przykład za pomocą zestawu Mio Smartbox, które ma zabezpieczenie przed rozładowaniem akumulatora w naszym samochodzie. Należy szczególnie docenić posiadanie tylnej kamery wewnętrznej Mio MiVue A trzydzieści, która nagrywa obraz jednocześnie z przednią w wideorejestratorze Mio MiVue C trzysta osiemdziesiąt Dual podczas jazdy, dając w sumie dwieście siedemdziesiąt stopni obrazu, przez co przykładowa jazda na zderzak lub celowe uderzenie w tylną część naszego pojazdu jest nagrane bardzo wyraźnie, bez problemu można odczytać tablice rejestracyjne i jako dowód przedstawić taki film na przykład policji. Jeżeli chodzi o kamerę przednią i tylną, mamy tutaj kamery z matrycą Sony, która ma jasność f jeden osiem, jeżeli chodzi o obiektyw, i nagrywają obydwie te kamery w rozdzielczości Full H D w trzydziestu klatkach na sekundę, co sprawia, że mamy bardzo solidny zestaw w postaci Mio MiVue C trzysta osiemdziesiąt Dual, który powinien zaspokoić wymagających klientów. W opisie pod filmem znajdziesz link do sprawdzenia aktualnej ceny zestawu Mio MiVue C trzysta osiemdziesiąt Dual i pobrania surowych plików prosto z wideorejestratora, bez żadnej obróbki, razem z plikami tekstowymi do programu na komputerze MiVue Manager, dzięki czemu możesz prześledzić nagranie i dane rejestrowane według G P S. Wystarczy wczytać w program katalog z tymi plikami, które znajdują się w archiwum do pobrania. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do komentowania i pozostawienia łapki w górę pod filmem, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału forumwiedzy kropka p l na YouTube, to zapraszam, by to zrobić i być na bieżąco. Jeżeli masz jakieśkolwiek pytania, to nie zapomnij oczywiście skomentować filmu, zadać pytanie, postaram się odpowiedzieć na każde Twoje pytanie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam!